Muzyka jest w sercu mym, jest moim lekiem na gorsze dni. Pomaga, w którą stronę iść. W dźwięk tej muzyki moje serce będzie bić. Powolnym krokiem będę się wić w stronę sceny, gdzie brawo będziesz bić. Te kilkanaście wersów, moc tych gorących dźwięków. Mój głos odbija się od ścian. Każdy wers swoją siłę ma. Moja barwa jest magiczna tak, że nie jedna śpiewać chce tak jak ja. Słyszysz, jak głos niesie się w świat, a twoja pupa rusza się w takt. Te kilkanaście wersów, moc tych gorących dźwięków. Jota, dziękuję ci bardzo za nominację do Hot szesnaście Challenge. <laughs> Jota, dziękuję ci bardzo za nominację do Hot szesnaście Challenge. <laughs> Dobra. Jota, dziękuję bardzo za nominację do Hot szesnaście Challenge. Osoby, które nominuję, to Vito, Wojtas de la K, Karma, Candy i Domix. Czekam na was. <laughs>